Witam Was w nowym odcinku na kanale Tel Lab. Dzisiaj pokażę Wam klawiaturę o nazwie GBOARD. Jest ona dostępna na y, urządzenia z Androidem, jak i z iOS-em. Wygląda tak jak właśnie na, widzicie na ekranie. Ma różne opcje, które nie są dostępne w iPhone'ie Apple. Jest wyszukiwarka, gdzie możemy szukać dowolnych buziek, czyli na przykład możemy wpisać sobie yy, małpa, szukaj i możemy sobie znaleźć różne zdjęcia lub gify związane właśnie z małpą. Jest również opcja swipe, która jest dostępna na urządzeniach z Androidem, lecz z iOS-em nie ma. I teraz pewnie jesteście ciekawi, jak zainstalować tą klawiaturę. Wchodzimy do sklepu App Store lub sklep Play, ja pokazuję na iPhone'ie. I wyszukiwam i wpisujemy GBOARD. Wyskakuje klawiatura yy, ta i ściągamy ją. Ja ją mam już ją zainstalowaną i zaraz widzimy się dalej. Yy, żeby uruchomić tą klawiaturę, musimy wejść w ustawienia, następnie w ogólne, zjeżdżamy na dół klawiatura, klawiatury, yy, dodaj klawiaturę i zjeżdżamy i wyszukujemy GBOARD. Później wchodzimy w GBOARD i musimy jej dać pełny dostęp, żeby działała w każdej aplikacji. Przechodzimy do, pokażę Wam, jak działa po zainstalowaniu. To jest aplikacja, to jest klawiatura GBOARD z motywem, którą dodałem na potrzebę testu. Pokażę Wam, jak to wygląda w aplikacji GBOARD. Wchodzimy i mamy kilka klawiatur. Mamy podstawową, czyli z białym i ona wygląda w ten sposób. Możemy ją zmienić na ciemny tryb i wtedy będzie wyglądała w ten sposób, lub dodać własny motyw lub wybrany tutaj z podanych od Google. Na przykład możemy sobie, mam, możemy sobie ściągnąć ten i on nam się już zmienił. Wchodzimy w i ona wtedy tak wygląda. Możemy sobie to oczywiście edytować, tak jak Wam teraz pokażę mm, na tym i można, momencik, o, edytuj i usunąć ją można. No i wydaje mi się, że to na wszystko w dzisiejszym odcinku. Dziękuję za oglądanie. Proszę o lajki i subskrypcje. Do zobaczenia.